Oj, wybaczcie, lekkie osunięcie w grafiku. Poradnik do Cyrene miał pojawić się zaledwie dzień, dwa, może trzy po premierze, a wyszło jak zawsze. Nie będę ukrywał, jest to troszeczkę spowodowane moją napiętą sytuacją ze Star Railem, ale o tym nie dziś. Zostawię sobie na to przestrzeń na innym materiale, a dzisiaj za to zajmiemy się nową, świeżą postacią, Cyreną z Honkai Star Raila. No tak, spora jest, nie? Musicie wiedzieć, że to nie jest taka zwykła postać dodana do Star Raila. Jest to Elysia. Jeśli nie wiecie, o kogo chodzi, to całkiem dziwne, ale jest to jedna z najpopularniejszych postaci tak ogólnie w uniwersum Hoyo. Większość z was na pewno kojarzy Raidenkę, która jest odpowiednikiem Raiden Mei z Honkaja trzeciego i to Raidenka to też bardzo popularna postać w uniwersum Hoyo i dla Hoyo te postacie są bardzo ważne. Więc skoro jest to taka ważna postać, to musi być dopieszczona. No i w przypadku Cyreny to widać, że jest dopieszczona. Pociąg zmienia kolor w menu, cała fabuła kręci się wokół niej, ma specjalny kit dopasowany do każdej postaci z Amphoreus'a, to nie są przelewki. Postać jest gigantyczna i to dosłownie w przenośni. W dzisiejszym materiale razem z gościem specjalnym wytłumaczymy wam, jak ona działa, jak ją zbudować, czy warto po nią wishować, w końcu jej banner trwa 40 dni, więc czasu do namysłu jest naprawdę sporo i wszystko inne, co musicie wiedzieć. Ogromne podziękowania dla wspierających, a my bierzmy się do roboty. Naszą główną bohaterkę podzielimy sobie na dwa etapy. Przed zamianą, w cudzysłowie, i po zamianie. Tym momentem przemiany jest ult. Gameplay przed ultem, a po ulcie troszeczkę się różni. I zanim przejdziemy oczywiście sobie do tego mięska w postaci ulta i tego, co robi po ulcie, w pierwszej kolejności omówmy sobie, co robi przed ultem. To wytłumaczy wam już gość specjalny.
No dzień dobry, tu Arik i dzisiaj na warsztacie mamy drzewko skilli Cyrene. Pierwsza i najbardziej podstawowa rzecz, jaką możemy nią zrobić, to jest Basic Attack. Zadaje on obrażenia równe 50% jej max HP w jednego przeciwnika i daje jeden stack Recollection. Czym są punkty Recollection? To już za moment. Następnie mamy skill i skill daje nam dwie bardzo ważne rzeczy. Przede wszystkim trzy stacki Recollection, które są nam potrzebne, żeby wbić ulta. A druga rzecz to odpala nam zone, które trwa przez dwie tury i sprawia, że każdy damage zadawany przez naszych sojuszników jest wzmacniany przez dodatkowy 24% true damage'a. Talent sprawia, że na samym początku walki, albo później po tym, jak Cyrene już się ruszy, każdy nasz sojusznik oraz jego memo sprite dostają stack future. Kiedy sojusznik, który posiada ten stack, ruszy się w jakikolwiek sposób, zużywa ten stack oraz daje naszej Cyreny jeden stack Recollection. Kiedy wbijemy na Cyrenę 24 stacki Recollection, jej ult może zostać użyty po raz pierwszy. Talent daje nam również to, że kiedy Cyrena jest on-field, czyli po prostu żyje, sprawia, że wszyscy nasi sojusznicy zadają obrażenia zwiększone o 20%. Poza talentami mamy jeszcze Major Trace'y. Pierwszy, czyli A2, sprawia, że Memo Sprite naszych sojuszników, kiedy zostanie przyzwany, dostaje stack Future i stacki Future, które posiadają nasze Memo Sprity, nie mogą zostać zużyte.
I za każdym razem, kiedy nasz Memosprite się ruszy, dostaniemy staka do ulta do naszej Cyrene. Następny, czyli A4, sprawia, że jeżeli w naszej drużynie poza Cyrene jest jeszcze jeden, dwóch lub trzech dodatkowych Chrysos Heir lub postaci Remembrance, Cyrene dostaje na samym początku walki 2, 3 lub 6 dodatkowych staków potrzebnych do ulta. A6, czyli ostatni główny trace, sprawia, że kiedy Cyrene ma 180 lub więcej speeda, wszyscy nasi sojusznicy zadają obrażenia zwiększone o 20%. Za każdy punkt speeda, który przekroczy, Ice Respen dla Cyrene oraz jej Memosprite jest zwiększony o 2%. I ten respen może być zwiększany łącznie do 120%, czyli do 240 punktów speed na naszej Cyrene. Speed w obu przypadkach jest liczony dopiero w trakcie walki, więc jeżeli przed walką ma powiedzmy 170 speeda, a w trakcie walki dobijecie do 200, trace będzie działał i zarówno wasza drużyna będzie biła o 20% więcej, jak i wasza Cyrene będzie miała powiedzmy w przypadku 200 speeda Ice Respen zwiększony o 40%.
Jakby na to nie patrzeć, to postać już przed samą w sobie zamianą zapowiada się już całkiem solidnie. Mamy 24% dodatkowego damage'a w postaci true damage'a, damage zwiększono o 20% i to dwa razy. Do tego wszystkiego możemy jeszcze dorzucić Light Cone'a, jeżeli oczywiście go mamy, który powoduje dwie rzeczy. Pierwszy zwiększa damage, jaki otrzymują przeciwnicy o 10%, a drugi zwiększa nam crit damage o 16%. A jeśli buffujemy Memo Sprite'a, buff ten jest o 60% skuteczniejszy, więc kozak. Ale wiecie, to tak naprawdę tylko przystawka. Prawdziwa gra zaczyna się dopiero wtedy, kiedy nastakujemy ulta. Arik opowiedział już wam, jak tego ulta możecie nastakować. I osoby bystre już doskonale wiedzą, że w drużynach, w których mamy postacie z Amphoreus'a albo posiadamy Memosprite'y, stakowanie to następuje znacznie, znacznie szybciej. Więc w takich teamach z Castorice, z Agleą, z Hiacyntą, stakowanie przebiegnie przyjemnie prosto i raczej nastakujecie tego ulta bez żadnego problemu. Dalej będzie to wymagało od was troszeczkę czasu, ale na pewno będzie to przyjemniejsze niż w teamach, gdzie takich Memosprite'ów nie będzie. A tym bardziej, jeśli nie będą to postacie z Amphoreus'a, wtedy to w ogóle już jest katastrofa. I mimo że powiedziałem, że bez tego kliknięcia ulta postać już zapowiada się solidnie, to zaufajcie mi, chcecie tego ulta kliknąć i to bardzo. A żeby was zachęcić, to może Arik opowie wam, co się dzieje po kliknięciu ulta.
Kiedy Cyrene korzysta ze swojego pierwszego ulta, jej Memosprite zostaje przyzwany na pole walki i dostaje jedną ekstra turę. Cyrene aktywuje wszystkim sojusznikom ulta, wchodzi wtedy w stan Ripples of Past Reverie. Wtedy jej basic attack zostaje wzmocniony do wersji To Love and Tomorrow i wtedy może używać tylko tego basic attacku, oczywiście poza ultem. Jej ult zwiększa również Cyrene oraz jej Memosprita crit rate o 50% i odpala efekt zone ze skilla, który nie ma czasu trwania, czyli tak właściwie trwa wiecznie. Ult ten może zostać użyty tylko raz w trakcie walki. Wzmocniony Basic Attack po użyciu daje nam 3 staki Recollection oraz zadaje Ice Damage równy 30% max HP Cyrene w jednego przeciwnika oraz Ice Damage równy 30% max HP Cyrene wszystkim przeciwnikom. Tu warto wspomnieć, że ten Basic Attack nie odnawia nam skill pointów. Bardzo ważną częścią opisu jej ulta jest to, że przyzywa nam Memosprita, który dostaje jedną akcję. I to dopiero ruch jej Memosprita daje nam możliwość zbuffowania sojusznika lub zadawania Cyrene obrażeń.
Skille Memosprita wyglądają następująco. Przede wszystkim możemy zbuffować naszych sojuszników i kiedy nasz sojusznik należy do Chrysos Heir, dostaje specjalnego buffa. Ten buff jest oczywiście inny dla każdego z Chrysos Heir. Jeśli target tego skilla nie jest Chrysos Heir, jego damage zostaje zwiększony o 40% na dwie tury. Łatwo rozpoznać, czy nasza postać posiada buffa od Cyrene, po prostu ma nad sobą serduszko. Konkretne buffy, jakie dostają postacie, będą wymienione za chwilę. Tutaj warto jeszcze wspomnieć o talencie naszego Memosprita. Przede wszystkim jego speed równy jest 0 i nie pojawia się w Action Order, czyli w tej belce po lewej stronie. Kiedy Memosprite Cyrene jest on field, znajduje się w stanie out of bounds. Ten stan oznacza, że nie może być targetowany w żaden sposób ani przez naszych sojuszników, ani przez przeciwników. HP Cyrene oraz jej Memosprita są ze sobą powiązane, czyli jeżeli HP u Cyrene ulega zmianie, to u jej Memosprita również ulega zmianie. Kiedy Memosprite zostaje wezwany, max HP Cyrene zwiększa się o 24%, zatem max HP jej Memosprita również zwiększa się o 24%. I na koniec, kiedy summon Cyrene jest wezwany, usuwa wszystkie efekty ograniczenia kontroli, które są nałożone na nasze postacie. Ostatnią częścią kitu Cyrene będą buffy, jakie daje wszystkim postaciom Chrysos Heir. Z racji tego, że tych buffów jest naprawdę sporo, postaram się skrócić maksymalnie swoją opinię na ich temat oraz przybliżenie tego, jak one działają w ogóle. Postaram się przy okazji zaproponować drużynę, w której polecam grać taką Cyrenę, nie wiem, na przykład z Anaxą oraz to, w jaki sposób ją zbudować do takiej drużyny, żeby przy okazji grało się tym w miarę sensownie i jednocześnie przyjemnie. Zacznijmy od Aglei. Dostaje stack Romantic, który po jej ataku lub jej Memosprita regeneruje 70 energii. Dodatkowo pasywka związana ze speedem u jej Memosprita stakuje się od razu do maksa. Samo to już jest spoko ze względu na to, że Aglea ma wieczne problemy z energią, ale jakby tego było mało, ona i jej summon zadają obrażenia zwiększone o 72% i ignorują 36% defa przeciwnika. Efekt związany z boostem do damage'a trwa, dopóki Aglea nie wyjdzie z ulta. Jednak jeśli chcecie odnowić sobie energię, musicie ponownie zbuffować Agleę Cyreną. I teraz w jakim teamie polecam grać taką Agleę z Cyreną? Przede wszystkim z kimś, kto będzie odnawiał jej ulta. Czyli przede wszystkim może być to Sunday albo Ho-Ho. Z innych postaci będzie również pasował main character albo Dan Heng. Ostatnia dwójka nie pomoże bezpośrednio z ładowaniem Aglei, ale będą również pasować. Taka drużyna Aglei powinna robić naprawdę fajne i satysfakcjonujące wyniki w endgame'ie. Jeszcze jedna kwestia. W takiej drużynie Cyrene raczej nie będzie robić zbyt dużych obrażeń, dlatego rozsądnie byłoby zbudować ją pod maksymalną ilość speeda, najlepiej 200, żeby ruszała się 3 razy w pierwszym cyklu. Anaxa. U niego buff również jest jednorazowy. Regeneruje jednego skill pointa i sprawia, że Anaxa może ruszyć się od razu. Jego skill jednorazowo po tym buffie odbija się zamiast 5 razy, aż 8. Dodatkowo dostaje efekt True Knowledge, który zwiększa atak oraz skill damage wszystkim postaciom Erudition w drużynie. Oczywiście to wszystko to są jednorazowe buffy, więc należy je odpowiednio wytimingować. Ale jeżeli zagramy takiego Anaxę z Cerydrą i odpowiednio wytimingujemy jej buffa, Anaxa zaatakuje aż 4 razy pod rząd. Z racji, że Anaxa po buffie od Cyrene może ruszyć się od razu, daje nam to możliwość dania Sundaya do innej drużyny. Jeśli damy tutaj dodatkowo Cerydrę i Dan Henga, taka drużyna będzie całkowicie zamiatać endgame.
I tutaj w kwestii budowy Cyrene dałbym praktycznie te same rady co do drużyny z Aglaeą, czyli przede wszystkim 200 speeda, żeby jak najszybciej naładowała swojego ulta. A i mimo wszystko nie polecam do Herthy. Hysilens. Jej buff również jest jednorazowy, to znaczy, że trzeba go odnawiać za każdym razem. Kiedy Hysilens dostaje buffa od Cyrene, dostaje również stack Flowing Warmth, który sprawia, że przy następnym ataku regeneruje sobie 60 energii. Dzięki temu po użyciu skilla jest w stanie naładować swojego ulta praktycznie do 100%. Dodatkowo do końca tej walki jej damage jest zwiększony o 60%. Tego już nie trzeba odnawiać. Jej basic attack ze skillem potrafią teraz detonować doty, co robi naprawdę ogromne liczby. Dzięki takim buffom jesteśmy w stanie grać Hysilens z Cerydrą, co sprawia, że Hysilens w takiej drużynie staje się main DPS-em. Oczywiście można ją grać również z Kafką w takiej drużynie. Na tyle, na ile sam tym pograłem, no to gra się tym całkiem wygodnie. Jedyny minus, no to wiadomo, jest ładowanie ulta Cyrene, ale tutaj z powrotem wchodzi set Vonwacq, ewentualnie 200 speeda i gra się tym rzeczywiście przyjemnie. Mydei. Mydei tak samo jak wszystkie poprzednie postacie dostaje efekt jednorazowy. Kiedy dostaje buffa od Cyrene, wszystkie efekty ograniczające kontrolę zostają z niego zdjęte. Dodatkowo, jeśli Mydei jest w stanie Vendety, automatycznie używa ataku God Slayer Be God bez zużywania charge. Jego crit damage podczas tego ataku zostaje zwiększony o 200%. Ewentualnie jeśli nie jest w stanie Vendety, jego akcja zostaje przyspieszona o 100%, czyli może ruszyć się od razu. Na tyle, na ile jednak widziałem jego gameplaye w internecie, stwierdzam, że drużyna oraz wyniki, jakie robi, jest bardzo solidna. Chociaż jest bardzo rygorystyczna ze względu na to, że potrzebuje tam Cerydry oraz Hiacyn. I teraz jak zbudować taką Cyrenę do Mydeja? Nie będzie tu zaskoczenia, bo właściwie to się powtórzę po raz chyba już trzeci, ale zdecydowanie 200 speeda wypadnie tutaj najlepiej, ewentualnie z set Vonwacq. Cyrene w drużynie z Mydejem raczej będzie chciała go buffować niż zadawać obrażenia, a jej damage nie będzie odpowiednio zboostowany, żeby robić jakąkolwiek różnicę. Postacie, które omawiałem do tej pory, miały jedną cechę wspólną, a mianowicie tego buffa od Cyrene trzeba było im odnawiać. Pora na postacie, u których ten buff raz dany trwa przez całą walkę. Castorice. U Castorice buff od Cyrene sprawia, że jej ult może zostać naładowany do 200%. Nie znaczy to, że może użyć go dwa razy, ale jej damage końcowy zostaje zwiększony. Damage końcowy, czyli ten, jak smok skończy ziewać i wybucha. Tak naprawdę, żeby nie przynudzać tutaj cyferkami, warto pamiętać jedną rzecz. Jeśli przeciwników jest dwóch lub mniej, warto ładować tego ulta do 200%. Jeśli przeciwników jest jednak więcej niż dwóch, należy go raczej używać, gdy naładuje się do 100%. W drużynie z Castorice build Cyrene ulega lekkiej zmianie. Przede wszystkim nie musimy już stakować jej speeda do 200, wystarczy 180, nawet w trakcie walki. W tej drużynie ze względu na ilość memospritów, Cyrene powinna ładować się bez problemu nawet w pierwszym cyklu. Można iść tutaj spokojnie pod 4-piece Deliverera oraz kulkolinkę z Amphoreus'a. Polecam tutaj również inwestować w kryty.
Cerydra. Z Cerydrą jest bardzo prosta sprawa. Buff od Cyrene sprawia, że postać, która posiada efekt Military Merit, ma crit damage zwiększony o 30%. Dodatkowo, kiedy skorzysta z Coup de Main, czyli podwojenia skilla, dostaje jeden punkt charge'u na start, czyli troszkę łatwiej te charge teraz nastakować. Cerydra raczej nie jest postacią, która dość szybko będzie stakować Cyrenę, dlatego Cyrene grana z Cerydrą powinna mieć 200 speeda, żeby w miarę szybko naładować swojego ulta. Cypher. Buff, który dostaje Cypher, również jest prosty. Cypher ma zwiększony damage o 36% oraz przeciwnicy mają zmniejszonego defa. Jeżeli przeciwnik jest patronem, ten def jest zmniejszony o 20%. Jeżeli nie jest, to o 12%. Cypher ze względu na to, że nie jest nigdzie najlepszym supportem do postaci z Amphoreus'a, raczej będzie grana z taką Acheron albo Feixiao. I tutaj jeżeli chodzi o drużynę z Acheron, bo tutaj z Feixiao niestety jej nie przetestowałem, działa to całkiem solidnie, aczkolwiek wymóg 200 speeda musi zostać spełniony. Do takiej drużyny idealnie wpasuje się również Dan Heng, więc tutaj mamy przynajmniej dwie postacie z Amphoreus'a. Sam się tutaj troszkę zdziwiłem, ale grałem się tym całkiem przyjemnie. Mimo że Acheron jest na E0, buffy, które Cyrene daje do damage'u, sprawiają, że brak drugiego Nihility nie jest w ogóle odczuwalny w tej drużynie. I tutaj nie tylko Acheron albo Cypher robią solidne liczby, również Dan Heng zaczyna bić zauważalnie dzięki buffom, które dostaje od Cyrene. A, no i zapomniałbym dodać, żeby to też było jasne, buff dla Cypher trwa całą walkę. Evernight. Tutaj buff również trwa całą walkę. Przede wszystkim jej memo skill ma zwiększony damage o 18%. Dodatkowo, kiedy używa skilla lub ulta, dostaje jeden stack memory dodatkowo. Crit damage, który daje nam jej skill, jest zwiększony dodatkowo o 12% crit damage'u, który posiada Evernight. Na co tutaj warto zwrócić uwagę? Jakby wiem, że już o tym powiedziałem, ale przez to, że w drużynie z Evernight Cyrene nie musi odnawiać skill pointów, daje to dla Cyrene potencjał grania jej pod main DPS-a, albo po prostu wykorzystywania jej potencjalnego damage'u w trakcie walki. Także drużyna Evernight main DPS-a oraz Cyrene main DPS-a jest taka sama, aczkolwiek bez dodatkowych Eidolonów Evernight wypadnie lepiej w tej roli. Jeżeli chodzi o build dla Cyreny, jaki tutaj polecam, będzie to ten sam build, który polecałem przy Castorice, czyli 4-piece Deliverera i Kulkolinka z Amphoreus'a. 180 speeda, ze względu na to, że i tak bez problemów naładuje swojego ulta, oraz pójście lekko w kryty, czyli do 50 crit rate max oraz niech będzie 160 crit damage'a. Nie zapomnijcie też, żeby mieć też te 5000 punktów zdrowia bazowo. Fajny on, czy tam fajnon, whatever. Zacznę trochę z innej strony. Ze względu na to, że trochę pograłem tą drużyną, stwierdzam, że no Cyrene się ładuje strasznie długo. Jakby wiadomo, ona się generalnie ładuje strasznie długo, ale tutaj to jest w ogóle siermięga i katorga najwyższej męki. Ale jak już się uda, no to robi cuda. I teraz mam dylemat, czy ją w ogóle polecać do tej drużyny. Wydaje mi się, że dużo lepszą opcją dla Phainona będzie zainwestowanie w jego E2.
A jeszcze bez Cerydry to już w ogóle bym się nie ładował w Cyrenę. Jeżeli chodzi o buffy, no to przede wszystkim dostaje 6 Core Flame'ów, co zwiększa mu również crit damage po wejściu w ulta, bo za każdy dodatkowy Core Flame powyżej 12 dostaje 12% crit rate'a. Dodatkowo jeśli posiada efekt Eternal Ignition, jego crit rate zostaje zwiększony o 16%. I tutaj najciekawsza część buffa od Cyreny, jaką dostaje Phainon, a mianowicie kiedy jego ult się kończy po dostaniu buffa, tak naprawdę się nie kończy. Po prostu sobie wybucha i wchodzi w ulta jeszcze raz. Może zostać z niego oczywiście wykopany, jeśli dostanie odpowiednią ilość damage'a, no to wtedy macie trochę przechlapane. Musicie nie dość, że ładować jego ulta ponownie, to jeszcze musicie ładować ulta Cyrene, żeby dać mu buffa od nowa. Jeżeli już chcecie jednak rzeczywiście grać tą Cyrenę do Phainona, to w sumie nie jest aż takim głupim pomysłem, ale może to być karkołomne w niektórych sytuacjach. Must have'em tutaj będzie wbicie na niej 200 speeda. Ona musi się jak najszybciej naładować. Jest to w pewnym sensie o tyle wygodne, że możecie całkowicie olać kryty i iść full pod speeda, ile się tylko da. Main character. Buffy, jakie dostaje main character, to jest przede wszystkim atak oraz ogromne ilości crit rate'a. Dzięki tym buffom nadal możemy go budować full pod speeda i pod crit damage. Natomiast co sprawia, że ich duo jest takie świetne? To to, że main character, używając wzmocnionego basic ataku, jest w stanie wyzwalać tak jakby follow-upa Cyrene. To nie jest tak naprawdę follow-up, ale tak to roboczo nazywam. Ten atak to oczywiście Minuet of Blooms and Plumes i jest wyzwalany dopiero po każdym trzecim ulcie od Cyrene. Tak naprawdę skupianie się na tym ataku ma sens dopiero w drużynie z Evernight i Hyacine, zwłaszcza jeżeli ta dwójka ma swoje dedykowane lightcony, bo wtedy Cyrene jest w stanie bić nawet po 500 tysięcy punktów obrażeń. Tribbie. Tutaj sprawa wygląda bardzo prosto. Kiedy Tribbie dostaje buffa, jej damage ignoruje 12% defa przeciwników. Dodatkowo jej follow-up po ultach naszych sojuszników zadaje troszkę większe obrażenia. Ale grając je razem, oczywiście da się i ma to sens jak najbardziej, ale raczej mam wrażenie, że Cyrene wychodząc miała zastąpić Tribbie w niektórych drużynach i umożliwić jej granie w innych. Na przykład mając Cyrenę, możemy teraz wywalić Tribbie z drużyny Castorice i wrzucić ją do drużyny z Hertą. To tyle, jeżeli chodzi o postacie, które dostają wiecznego ulta. Przyszła kolej na dwójkę odmieńców. Obie te postacie działają w taki sposób, że jeżeli buffujecie kogokolwiek w drużynie, one również dostają buffa. U Dan Henga damage, jaki smok Dan Henga zadaje, zostaje znacznie wzmocniony. Dodatkowo Bondmate, czyli postać, która posiada summona Dan Henga, zadaje obrażenia zwiększone o 24%. Kiedy buff jest użyty bezpośrednio na Dan Hengu, jego smok może ruszyć się od razu i zadać obrażenia. Zostają one dodatkowo znacznie zwiększone. I tutaj dane mi było grać Dan Henga z Phainonem, oczywiście z Cyrene, i naprawdę byłem w stanie odczuć damage, jaki zadawał Dan Heng. W takiej drużynie z Cipher i Acheron Dan Heng potrafił zadawać obrażenia równe 400 tysięcy, co jest naprawdę dużo. Chociaż warto zwrócić uwagę, że miał swój dedykowany Lightcon, co też na pewno pomaga. Smok Dan Henga niestety nie jest Memospritem, a summonem. To znaczy, że kiedy się rusza, nie daje stacków Cyrene. Hyacine to ostatnia postać, którą będziemy tutaj omawiać.
I u niej ten buff działa bardzo prosto, nawet prościej niż u Dan Henga. Przede wszystkim jeśli ktokolwiek w drużynie dostaje buffa od Cyrene, Hyacine również dostaje buffa. Ten pasywny buff działa w taki sposób, że jednorożec Hyacine zadaje dosyć sporo zwiększone obrażenia. Dodatkowo jeżeli jest bezpośrednio użyty na Hyacine, regeneruje jej 24 punkty energii. Cyrene z Hyacine ma genialną synergię. Przede wszystkim granie z Hyacine sprawia, że Cyrene ładuje się dużo szybciej. I na sam koniec moja osobista opinia na temat Cyrene. Według mnie zdecydowanie jest ona upgrade'em do każdego z Chrysosów. Tutaj warto postawić jeszcze wykrzyknik przed Mydejem i Phainonem. I oczywiście mówię z perspektywy mety, bo da się tutaj zamiast Cerydry wziąć, nie wiem, powiedzmy Sundaya, czy tam zamiast Hyacine jakiegoś innego healera. Ale jeżeli chcemy robić sensowne wyniki, no to z tymi dwiema postaciami będzie grana raczej najbardziej topornie. Zresztą postaci, jeżeli zbudujemy ją w odpowiedni sposób, będzie to bajka. Dlatego zdecydowanie ją polecam. Jeszcze tak na szybko, nie musicie iść w jej dedykowany Lightcone, a jeżeli chodzi o Eidolony, E2 to jest raczej wygoda niż must have. Jeżeli zbudujecie ją na 200 speeda lub 2-piece speeda z Vonwakiem, będzie działać dobrze praktycznie w każdej drużynie. Oczywiście mowa tu o Chrysos Heirach.
Uff, to było naprawdę sporo informacji. Jak sami widzicie, Cyrene nie jest postacią prostą. To znaczy, teoretycznie jest prostą, ale wiedza, którą musicie nabyć do tej postaci, jest całkiem spora. Gra się ją inaczej do różnych teamów i sami musicie dostosować build tak, żeby pasowała najlepiej do waszej ulubionej postaci. Co jest w sumie, jakby na to nie patrzeć, sporą zaletą. Arik wspominał już poniekąd o buildach, że na przykład w niektórych teamach potrzebujecie 200 speeda, a w niektórych wystarczy 180. Pełny build za to macie teraz na ekranie. Znajdują się tu wszystkie najistotniejsze informacje, jakie będą wam potrzebne. Artefakty, statystyki, konstelacje, lightcony i tak dalej. Ten guide oraz inne znajdziecie w strefie Honkai Star Rail u nas na Discordzie. Są one regularnie tworzone, więc śmiało. W strefie Star Rail znajdziecie również gościa specjalnego dzisiejszego odcinka, czyli Arika, bo tak się składa, że jest tam moderatorem. Jeśli za to chodzi o moją opinię o Syrence, to muszę wam powiedzieć o jednym. Wishujcie z głową. Postać ta wpasowuje się idealnie w każde konto, gdzie są mocne postacie z Amphoreus'a. Castorice, Evernight, czy chociażby Hyacynta. Pozwoli wam ona też również zbuffować wasze ulubione postacie z Amphoreus'a. Jeżeli bardzo lubicie Anaxę, Medeja, Phainona czy inną Aglę, to Syrenka wpasuje się idealnie. Mimo wszystko warto pamiętać, że nowych postaci z Amphoreus'a raczej nie dostaniemy. Byłoby bardzo ciężko dodać dodatkowe buffy, dodatkową postać i ogólnie upchać to lorowo, bo Amphoreus jest już kompletny. Więc tak samo szybko jak Amphoreus wypadnie mety, tak samo szybko Syrenka wypadnie z tej mety. Nie zapominajmy, że jest wersja 3.7, za chwilę 3.8, a po 3.8 już 4.0 i nowy region. Z nowym regionem najprawdopodobniej nowe mechaniki, nowe postacie i nowa meta. Mimo wszystko uważam, że zanim cokolwiek większego zmieni się w gierce, musi minąć kilka dłuższych aktualizacji, więc do wersji 4.2, 4.3 jest bezpieczna. Co wydarzy się później? Nie mam pojęcia. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję bardzo, że Arik wpadł i wytłumaczył wam wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentarze czy to do mnie, czy do Arika są wasze, pytajcie śmiało. No i do zobaczenia, widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam i dobranoc.